Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Beata, a Wy trafiliście na kanał Keto Travelers. Słuchajcie, mamy nowy rok, jest czwartek, pierwszy czwartek nowego roku. W związku z tym dzisiejszy odcinek trochę o postanowieniach noworocznych, trochę o tym, a czemu ich może nie realizujemy, o tym, jakie my mamy postanowienia noworoczne. W zasadzie ja, bo oficjalnie Kinga dalej trzyma się swojego, za chwilę Wam opowiem, czego się trzyma. Oraz trochę o tym, co zobaczycie w nowym roku na naszym kanale. Zapraszam. No więc przyznajcie się. Przyznajcie się sami przed sobą, ale będzie mi miło, jeżeli zostawicie też komentarz. YouTube jest bardzo czuły na wszelkiego rodzaju komentarze, więc im częściej do mnie piszecie, a ja mam okazję Wam odpisywać, tym wyżej wychodzimy w statystykach i mamy okazję zaprezentować nasze treści też innej, szerszej publiczności, więc piszcie śmiało. Ale tak naprawdę jestem bardziej ciekawa, ilu z Was ma postanowienie noworoczne w tym roku schudnę. Nie ukrywam, że częściowo my również miałyśmy z Kingą takie postanowienie w zeszłym roku, więc jeśli śledzicie nasz kanał, to wiecie, że nasz kanał powstał jakby na bazie, na takiej fali sukcesu, zainspirowane tym, że nam się udało, że udało nam się utrzymać dietę, udało nam się kontynuować i mamy na niej efekty. A właśnie, dla przypomnienia, słuchajcie, bardzo chciałam podziękować tym wszystkim, którzy nas subskrybują. Mamy już ponad 300 subskrybentów. Uważam to za bardzo duży sukces dla młodego kanału, dla kanału, który się dopiero rozwija. I bardzo wszystkim dziękuję naszym stałym widzom, którzy nas oglądają, śledzą, komentują, dyskutują z nami. Jest to bardzo cenne, taka interakcja jest bardzo fajna. Także bardzo wszystkim dziękuję, a nowych widzów zapraszam oczywiście do subskrybowania, komentowania, dyskusji i dalszego oglądania. Słuchajcie, przechodząc do dalszej części, czyli postanowienia noworoczne. Ilu z Was ma postanowienie noworoczne? W tym roku schudnę, albo w tym roku pójdę na siłownię, albo jedno i drugie, bo wierzę, że to mi pomoże. Myślę, że każdy z nas przynajmniej raz, ale większość z nas prawdopodobnie kilkukrotnie miała tego typu postanowienia. A w tym roku moje nowe postanowienie to to, że pójdę na siłownię. Spróbuję po raz ostatni zacząć trening na siłowni. Mam konkretny cel i mam nadzieję, że Zainspirowana trochę tym, co wydarzyło się w zeszłym roku, a w zeszłym roku wydarzyło się to, że udało mi się schudnąć 15 kilo. Tylko dzięki samej diecie, tylko dzięki zmianie stylu żywienia. Oczywiście jest to okupione godzinami przyswajania wiedzy. Paradoksalnie przyswajanie tej wiedzy sprawiło mi na tyle dużo przyjemności, że również mam taki mały plan na ten rok. Co z niego wyjdzie, nie wiem, nie chcę tego traktować jako postanowienie, ale zamierzam się trochę bardziej profesjonalnie doszkolić z dietetyki. Myślę może o jakimś kursie. Bardziej nie może w celu, albo inaczej, nie mam póki co jeszcze ambicji pomagania innym, natomiast zaczęła się pojawiać bardzo dużo pytań do mnie i nikomu nie chcę zaszkodzić, w związku z tym uważam, że jeżeli mam kompetentnie i z czystym sumieniem odpowiadać na te pytania, powinnam podszkolić jednak wiedzę w taki bardziej profesjonalny sposób, zakończony jakimś certyfikatem czy dyplomem uprawniającym mnie do udzielania komuś rad z dietetyki. Więc to jest jeden z planów na ten rok, natomiast nie jest to postanowienie. Postanowienie noworoczne to jest ruszyć dupę na siłownię i przynajmniej nie zrezygnować przez pierwsze 2 miesiące. Z różnych powodów mam awersję do siłowni, jak pamiętacie z poprzednich odcinków. Po pierwsze, jestem po prostu leniwa i nigdy mi się nie chciało ruszyć dupy. Po drugie, zraziłam się kilka razy chodząc na siłownię. Moje plany treningowe ustalane przez trenera, nie wiem, czy był to, nie można go nazwać trenerem personalnym, ale była to osoba, która wprowadzała mnie na siłownię, ustalała mi plan, a więc jakiś trener na siłowni, tak? Te plany były nudne na tyle, że jakby idziesz, powtarzasz, idziesz, powtarzasz, za każdym razem to samo, że w zasadzie po kilkukrotnym pójściu na siłownię strasznie mnie to nudziło i no jakby znajdowałam sobie pierwszą lepszą wymówkę, żeby z tego zrezygnować. Mam pewne obawy, że w tym roku i tym razem będzie dokładnie to samo, ale zobaczymy. Może na fali sukcesu, może coś mi się pozmienia na fali sukcesu schudnięcia, bo ja traktuję to jako duży sukces. Może coś mi się pozmieniało, może w połączeniu z dietą, może mentalnie się coś pozmieniało, a może przez to, że przekroczyłam 40 i mam bliżej już do trumny niż ci, co mają 20. Tak mi się pozmieniało w głowie, że może chcę bardziej zadbać o swoje zdrowie i kondycję fizyczną. W związku z tym może utrzymam w tym roku moje postanowienie noworoczne. Nie wiem, zobaczymy.
Na razie Kinga twardo twierdzi, że ona nie będzie chodzić na siłownię. Nie ukrywam, że odrobinę naciskam, żeby może mi towarzyszyła. Na pewno sobie znajdzie jakiś tam, nie wiem, stepera, rowerek, czy obojętnie co ona tam lubi. Czy może pochodzić chociażby na bieżni. Ja mam konkretny plan. Jak wiecie, ja lubię mieć plan. Ja zwykle mam konkretny plan. Ja lubię się przygotować do wszystkiego, co robię. W związku z tym oprócz tego, że dalej doszkalam się dietetycznie, to również zaczęłam się doszkalać, jeśli chodzi o ćwiczenia, plany treningowe, o żywienie w związku z planami treningowymi, o żywienie, o wpływ diety ketogenicznej na wydajność sportowców, o wpływ ogólnie diety w sporcie. W tym roku tego typu treści również pojawią się na kanale. Będą one zgoła inne, ponieważ już mam nadzieję, wytrzymam na siłowni, ale zobaczymy. No, zobaczymy, jak to będzie. Nie mogę tego obiecać nikomu, bo nie powinnam tego obiecywać nikomu. Powinnam obiecać to sobie samej, ale znam realia, znam siebie i wiem, że może być różnie. A więc mój plan. Mój plan na trening jest to trening siłowy. Jest to FBW, Full Body Workout, plan A, B. Dlaczego tak? Dlatego, że we wcześniejszych podejściach do siłowni próbowałam treningu na maszynach, treningu typowo izolowanego na poszczególne partie, mięśnie. Nie bardzo się to sprawdziło. W sensie znudziło mnie to, więc tym razem chcę spróbować czegoś innego. Nie ukrywam, że był taki plan, że wezmę może jakiegoś trenera personalnego, skonsultuję się z trenerem personalnym i być może on mnie poprowadzi, ale nie ukrywam, że wiąże się to ze sporymi kosztami. Na chwilę obecną znalazłam kogoś, kto prowadzi chyba treningi. Jest to 300 funtów miesięcznie i są to 2 treningi w tygodniu. Słuchajcie, być może dla kogoś, kto planuje, nie wiem, dla dziewczyn, kobiet, które planują starty w zawodach bikini fitness albo w tym stylu, może mają ambicje albo predyspozycje do tego typu startów, no to ma to jakiś sens.
Ja nie uważam, że wydanie 300 funtów miesięcznie na coś, co może się okazać tylko krótkotrwałym zapałem, ma sens. Szczerze mówiąc, wolę za te 300 funtów kupić sobie porządny rower i dojeżdżać sobie na siłownię na rowerze, jeżeli będzie do tego sprzyjająca pogoda, niż jakby inwestować w trenera personalnego. Tak, mam świadomość tego, że rezygnując z trenera i zaczynając moją przygodę z siłownią, mogę sobie zrobić krzywdę, że ćwiczenia wielostawowe, chociażby martwy ciąg, każdy wie, co to jest za ćwiczenie. W związku z tym mogę sobie zrobić krzywdę, mam tego pełną świadomość, ale tak samo miałam tego pełną świadomość, przechodząc na dietę ketogeniczną, że również mogę z nią sobie zrobić krzywdę. To nie jest tak, że jestem zadufana w sobie, ale mam trochę wiary w swoje możliwości, mam również trochę wiary w mój zdrowy rozsądek i postaram się to zrobić z głową. Z głową, czyli nie będę ładować obciążeń dużych na początek, tylko raczej mniejszy ciężar i więcej powtórzeń, ale będę się skupiać głównie nad techniką. Słuchajcie, w tej chwili jest taka masa filmów w internecie, na YouTubie. Można na przykład ściągnąć sobie całkowicie darmowe e-booki. Nie wiem, czy znacie, dla tych, którzy trochę kręcą się wokół siłowni, trenowania, jest taka grupa ludzi, warszawski Koks. Oczywiście można się trochę jakby sprzeczać nad rodzajem przekazu. Może to komuś pasować albo nie, jest to specyficzny rodzaj humoru. Natomiast czego nie można chłopakom odmówić, to tego, że wpakowali wiele godzin pracy własnej na siłowni, startują w jakichś tam konkursach, mają sukcesy, mniejsze, większe, ale mają. Natomiast też starają się doszkalać i starają się przekazywać wiedzę. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na przykład jeden z członków warszawskiego koksu, warszawskich koksów, chyba tak to się odmienia, Saker, wydał po raz kolejny w 2019 wersję taką odświeżoną swojego e-booka, jak trenować. Mało tego, jest w nim plan full body workout dla kobiet, dla osób początkujących. Zamierzam z niego częściowo skorzystać, już go też przeczytałam, więc wiem, jak te ćwiczenia wykonywać. Będę bazować na tych materiałach, będę również bazować na innych dużych kanałach, które mają dobrą jakby jakość materiałów. W związku z tym chcę spróbować sama. Chcę spróbować, podejmuję tego ryzyka. Tak, biorę to na klatę, jeżeli coś mi łupnie w krzyżu i nie będę mogła się podnieść przez tydzień, również biorę to na klatę, to jest moja odpowiedzialność i moja decyzja. Nie będę oczywiście miała za złe, jeżeli ktoś z Was mi zarzuci, że jestem sknerą i żydzę na swoim zdrowiu i dlatego nie zainwestuję w trenera personalnego. Feel free, możecie sobie mówić co chcecie, ja już podjęłam tę decyzję, a więc biorę decyzję na klatę i będę się z tym mierzyć, ale tak jak wspomniałam wcześniej, nie uważam się za totalnego debila. Nie uważam się też za alfę i omegę, ale wiem, że jestem w stanie dużo się nauczyć. Mam na to czas, nigdzie mi się nie pali, nie przygotowuję się do żadnych zawodów, nie zależy mi na czasie, więc ten rok chcę poświęcić na poprawę mojej sylwetki na siłowni. Dlaczego na poprawę sylwetki? Dlatego, że przez lata pracy przy komputerze, jak widzicie, jakby moją postawę, nawet siedząc, jest ona do poprawy, jest ona do korekty. Również przodopochylenie miednicy przez słabe mięśnie brzucha i ogólnie brak ruchu fizycznego, ono zaczyna się coraz mocniej uwidaczniać. Ja to widzę. Oczywiście, jeżeli stoję, jeżeli mam okazję stać, no to staram się to poprawiać. Natomiast te mięśnie, które odpowiadają za poprawną postawę, one już u mnie zostały albo się przykurczyły, albo się za mocno rozciągnęły. W związku z tym w moim planie treningowym, który chcę sobie ustawić, będą również ćwiczenia poprawiające moje wady postawy i wady mojej sylwetki. A trening siłowy też ze względu na to, że chcę poprawić ogólnie trochę rekompozycję mojego ciała chcę zrobić, ponieważ w tej chwili zrzuciłam 15 kilo. Oceniam, że zostało mi około jeszcze 5 kg do uzyskania satysfakcjonującego poziomu tkanki tłuszczowej w ciele. W związku z tym Wymaga to raczej już teraz poświęcenia czasu na ćwiczeniach siłowych, więc jeżeli będę miała większy wydatek kaloryczny przez ćwiczenia, to dlaczego od razu nie poprawić jakby górnych partii, tak? Czyli poprawić trochę ramiona, przedramiona, zbudować trochę lepszą postawę na górze, kosztem pozbycia się na przykład tłuszczu na dupie i w pasie. Więc jakby mam konkretny plan, wiem, co chcę zrobić. Mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że będziecie trzymać kciuki. Postaram się, o ile uda mi się wyciągnąć Kingę na siłownię, bo ona cały czas twardo się zapiera, że nie, że to nie jest jej bajka, ale może się uda. Więc jeżeli będę miała okazję no to nagram Wam, pokażę Wam, jak ćwiczę, pokażę Wam, jakie ćwiczenia wykonuję, opowiem Wam, jak mi idzie. Może pokazując to wszystko też zmotywuje mnie to do tego, żeby to kontynuować, tak? Że nie wiem, no jeżeli sama przed sobą i dla siebie nie będę tego w stanie zrobić, to może głupio mi będzie zrezygnować, bo widzowie będą zostawiać dziwne komentarze, tak? Wątpię, nie jestem aż tak podatna na ludzkie gadanie, żeby się tak zadziało, ale może zobaczymy. Może się zmieniłam, nie wiem. Dobra. No i co, słuchajcie, to tyle z takich głównych planów, czyli siłownia, zdobycie jeszcze większej ilości wiedzy i co? I kontynuacja diety ketogenicznej. Przypuszczam, że wprowadzimy pewne modyfikacje do naszej diety ketogenicznej, czyli wprowadzimy troszeczkę więcej węgli, ale to będą węgle jednak z zielonych warzyw, kalafiory, może trochę węgli więcej z warzyw korzennych. Na pewno w sezonie wiosenno-letnim wprowadzimy więcej węgli z owoców sezonowych i sezonowych warzyw i z powrotem na jesień, zimę wrócimy prawdopodobnie do diety ketogenicznej. Wszystko to będzie przeplatane okresami doładowań. Mam pewien swój plan taki na doładowania. Chcę spróbować systemu doładowań trochę częstszego, powiązanego z kobiecym cyklem miesięcznym. Opowiem Wam o tym, zobaczymy, jak to będzie działać, zobaczę, jak się będę czuła, jak to będzie wyglądało.
No to tyle, słuchajcie. Mam nadzieję, że udało mi się nie zanudzić Was w tym odcinku. To tyle z naszych planów na ten rok. Będzie mi miło, jeżeli podzielicie się swoimi planami na ten rok. Czy kontynuujecie dietę, czy może rezygnujecie. Jakie są Wasze postanowienia noworoczne i życzenia na przyszły rok. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Skomentujcie proszę, co myślicie o tym odcinku i zapraszam do następnych odcinków. Do zobaczenia następnym razem.